Zastanówmy się, czym są procesy endoenergetyczne. Procesy endoenergetyczne to zjawiska fizyczne, ale również procesy czy reakcje chemiczne, do których przebiegu jest niezbędne dostarczanie energii. Czyli jeśli mamy nasz układ i mamy otoczenie, to żeby w tym układzie przebiegało jakiśkolwiek proces, to potrzebne jest, o, kopiuj, to potrzebne jest stałe dostarczanie energii. O, dostarczanie energii. Przykłady takich procesów mamy bardzo dużo wokół nich. Topnienie lodu, czy gotowanie wody, czy gotowanie ziemniaków przecież, smażenie na grillu, czy karmelizowanie cukru. Wszystkie te procesy, do których przebiegu jest niezbędne dostarczanie energii z otoczenia do układu, nazywamy procesami endoenergetycznymi. To do warto zwrócić uwagę, do, czyli do środka. Tak można zapamiętać, żeby nie mylić z procesem egzoenergetycznym. Procesy egzoenergetyczne to zjawiska fizyczne albo procesy, reakcje chemiczne, podczas których jest oddawanie energii do otoczenia.
Czyli jeśli tu mamy układ, a tu mamy otoczenie, to taki układ podczas swojego procesu będzie oddawał energię z siebie do otoczenia. Przykłady takich sytuacji, no wszystkie procesy spalania. Po to się często przeprowadza spalania, żeby uzyskać energię podczas spalania węgla, drewna. Wszystkie procesy wybuchowe, czy bomba, czy granat, czy race świetlne, fajerwerki, prawda? Co jeszcze? Podczas skraplania gazu gaz się wychładza, oziębia, czyli oddaje energię do otoczenia. Każdy wybuch wulkanu przecież jest ogromnym źródłem energii, czy klasyczny chemiczny rozpuszczanie stężonego kwasu siarkowego 6, podczas którego wydziela się bardzo dużo energii na sposób ciepła i to przez to jest słynne przysłowie: pamiętaj chemików młody, wlewaj zawsze kwas do wody, a nie odwrotnie. Żeby opisać zmianę energii między układem a otoczeniem, używamy pojęcia takiego w chemii i fizyce, to nazywa się zmiana entalpii. Entalpia jako energia przekazywana na sposób ciepła, a zmiana entalpii to będzie delta H. Czym jest zmiana entalpii delta H? Delta H równa się entalpia produktów odjąć entalpia substratu. I opiszmy to sobie. Delta H będziemy oznaczać jako zmiana entalpii Jednostką jest kilojoule na mol danej substancji. H z indeksem P jest to entalpia produktów. Jednostką jest kilojoule na mol. Natomiast HS będzie to entalpia substratów. I oczywiście też w kilodżulach na mol. Zmiana entalpii opisuje zmiany cieplne, czyli zmianę, pobranie bądź oddanie energii na sposób ciepła, czyli jest to związane ze zmianą temperatury. Dlatego też, jeśli entalpia produktów jest większa od entalpii substratów, czyli delta H jest większa od zera, to mówimy, że jest to reakcja, której trzeba dostarczać energii, czyli reakcja endotermiczna. To znaczy, że temperatura układu rośnie, bo dostarczyliśmy ciepło. Natomiast jeśli sytuacja jest odwrotna, kiedy entalpia produktów jest mniejsza od entalpii substratów, czyli układ oddał energię do otoczenia, czyli delta H jest ujemne, to mamy reakcję egzotermiczną.
To spróbujmy sobie rozważyć tą sytuację na konkretnym przykładzie. Mamy tu pokazanych kilka równań reakcji. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte i spróbujmy określić, czy ta reakcja jest egzo, czy endotermiczna. Potrzebne nam do tego jest stwierdzenie z poprzedniej strony. Jeśli delta H jest większe od zera, to jest endotermiczna. Jeśli mniejsze od zera, egzotermiczna. No to przenieśmy to sobie. Delta H większa od zera to jest endo, czyli przybywa energii układowej, pobiera energię z układu. O, tu zero zgubiłem. Natomiast jeśli delta H, zmiana entalpii, jest mniejsza od zera, czyli ujemna, to mamy egzotermiczny proces. No to popatrzmy teraz na naszą tabelkę. Tu mamy reakcję spalania wodoru, powstaje woda. W wyniku tego delta H jest ujemne. Skoro ujemne, to delta H jest mniejsze od zera, czyli jest to egzotermiczny proces. Prawda? Tu mamy natomiast zmianę energii dodatnią, czyli musimy dostarczać energię. Delta H jest większa od zera, więc jest to proces endotermiczny. Reakcja endotermiczna. No i tu proszę zobaczyć, znów mamy reakcja azotu z tlenem, potrzebuje energii, w związku z tym delta H jest większa od zera, bo energia produktów jest większa od energii substratów, więc jest to reakcja endotermiczna.
Natomiast jeśli w procesie czwartym substraty mają mniejszą energię, produkty mają mniejszą energię niż substraty, to delta H jest ujemne, delta H jest mniejsze od zera, czyli musi być to reakcja egzotermiczna, w której wydziela się energia.